Tak, może założę to. Nie. A może założę to? A może to? To może to? Nie. Nie, to nie pasuje do moich trampek. Kto to? Przecież jestem sama w domu. To pewnie rabusie! A, to wy.
Ginny, oszalałaś?
Przepraszam, nie spodziewałam się was tak wcześnie. Wcześniej mieliśmy się spotkać 2 godziny temu. Naprawdę? Oj, straciłam poczucie czasu.
To na pewno.
Czekaliśmy na ciebie przy domu, ale nie wychodziłaś.
Postanowiliśmy więc wejść do domu.
I sprawdzić, czy wszystko w porządku. Przepraszam, ale nie mogłam wybrać ładnego stroju.
No daj spokój, chodźmy już.
Tak, Ginny, zbierasz się za długo. Dobra, szybko coś założę i idziemy. Synu, szykuj się!
Dokąd?
Idziemy na rynek, kupić nowe spodnie do szkoły.
Nie, mamo, tylko nie na bazar.
Dalej, dalej, wyrosłeś już ze starych.
Nie chcę sobie psuć wolnego dnia.
A myślisz, że ja chcę? Idź się ubierać!
Nie.
Max, albo się przygotujesz, albo zostaniesz bez konsoli.
Dobra, idę. Okropny dzień.
Byłby o wiele lepszy, gdybyś nie narzekał przez całą drogę.
Nienawidzę bazarów.
A gdzie twoim zdaniem mamy kupić ubrania?
W centrum handlowym.
Co my, milionerzy?
Mamo, ceny tam są takie jak na bazarach.
Ale za to nie ma tam takich ładnych spodni.
Nie założę tego.
Jak to? To dlaczego je kupiliśmy?
Nie wiem, są do bani.
Na targowisku ci się podobały.
Powiedziałem ci tak, żeby szybciej wrócić do domu.
No cóż, mój młody człowieku, założysz te spodnie. Tak, a teraz rozpakujemy zakupy spożywcze. Tak, kasza, kurczak, sól, masło.
A gdzie mój czekoladowy batonik?
Nie kupiłam go.
Jak? Prosiłem cię!
Są szkodliwe dla zębów.
To tylko tabliczka czekolady, co to za dużo?
Gdy zaczniesz sam zarabiać pieniądze, będziesz kupował sobie co tylko zechcesz.